W 1994 roku z burmistrzem Piotrem Czubińskim byliśmy najmłodszymi radnymi miasta. Na początku współpracowaliśmy bardzo zgodnie. W tamtej radzie dość dużo było osób wiekowych. Nie rozumieli pewnej idei miasta, która jest dużą firmą. Byłem tą osobą, która lansowała i zgłaszała potrzebę stworzenia strategii rozwoju miasta. Sam napisałem taką strategię, zgłosiłem na jednej z sesji i proszę Państwa, z przyjemnością stwierdzam, że jedyną osobą, która zrozumiała tę strategię i wstała na sesji, poparła, nie wiem, czy pan burmistrz pamięta, był pan Piotr Czubiński. Nie wiem, czy wiernie zacytuję tamte słowa, ale wstał, bo były dwie czy trzy inne alternatywne strategie. Pan burmistrz wstał i powiedział, proszę Państwa, ta strategia ma wizję, jest w tym myśl, pomysł i taką strategię trzeba przyjąć i realizować. W tej strategii były, proszę Państwa, basen odkryty i dzięki jak gdyby moim zabiegom i pana Piotra Czubińskiego przekonaliśmy Radę i został odbudowany. Był też, panie burmistrzu, zalew i wiele innych rzeczy. Kraśnik w tamtej strategii, którą praktycznie na pewnym etapie działalności Rady we dwóch już współredagowaliśmy, była wizja Kraśnika jako ośrodka ponadgminnego sportowo-rekreacyjnego. I po 15 latach mogę stwierdzić, że takim ośrodkiem staliśmy się i mam pewnego rodzaju satysfakcję, że mogę pogratulować panu Czubińskiemu za to, że zrealizował. Później nasze drogi się różnie rozeszły. Przyznam, że zachowywaliśmy się nieraz jak Kargul i Pawlak. Nie było tak, że zawsze byłem dyżurnym krytykiem, często współpracowaliśmy i było to owocne. Przyznam, że czuję się na dzień dzisiejszy trochę zaszczycony, że zostałem zaproszony, gdyż i chciałem zadać w związku z tym pytaniem, czy to się wkomponuje w tę myśl, którą pan tu przedstawił, pewnego rodzaju zgody, porozumiewania się, czy to jest tylko taka woalka, która jest modna niejako w Polsce, politycy korzystają z tego, chociaż pan już nie jest politykiem, czy po prostu rzeczywiście widzi pan potrzebę, czy będzie pewnego rodzaju odmiana, czy słuchanie głosu opozycji będzie częstsze? A drugie pytanie, ponieważ sport mi jest bardzo bliski, zadam w związku z jednym z punktów programu. Mówił pan o potrzebie wzmocnienia sportu. Pamiętam, że po wyborach w 2002 roku powołał pan Radę Sportu przy burmistrzu. Był między innymi powołany do tej rady. No coś się stało takiego, że ta rada nie pracowała. Ten pomysł był bardzo dobry. Czy widzi pan możliwość, potrzebę powołania takiej rady? A dlaczego mówię o tym? Wiemy, że ostatnio troszkę jednak jest konfliktów w środowisku Stali Kraśnik, wokół innych klubów, a myślę, że ta rada, jest to moja opinia, wiele by panu pomogło i całemu środowisku. Czy taki element swojej działalności czteroletniej, bo liczę, że pan wygra, pan zawrze. Dziękuję.